Cześć, tu Magda i vlog Żyj Pełnią Życia. Witajcie w kolejnym tygodniu zwycięstwa w Panu Jezusie Chrystusie. Tydzień temu zaczęłam omawianie, yy, tak w skrócie, bardzo w skrócie, książki Outdated yy, Jonathana Pokludy i dzisiaj skończymy. Druga część, sześć kolejnych prawd i kłamstw yy, na temat randkowania, związków i tak dalej. Kłamstwo numer siedem. Musisz być dobry w gierkach w randkowaniu. Jaka jest prawda? Musisz być dobry tylko w byciu szczerym. Pokluda mówi tak: jeśli ktoś mówi jedno, a robi drugie, skup się na tym, co robi, a zobaczysz prawdziwe oblicze. Wszystkie gierki, o których on tutaj mówi, mają na celu zmanipulować tą drugą osobę. I to jest bardzo dziecinne. A naszym podstawowym celem powinno być zawsze bezwarunkowe i szczere kochanie drugiej osoby. Autor mówi tak: jeśli manipulujesz gierkami, oto prawda. Nauczyłeś się wierzyć, że ty prawdziwy się nikomu nie spodobasz. A gdy dochodzisz do wniosku, że daną relację trzeba skończyć, to powiedz szczerze, jaka jest przyczyna. Prawda zawsze jest najlepsza. Zrób to z wyczuciem, ale szczerze. I oczywiście, tak jak już na początku mówiliśmy, cel randkowania też powinien być jasny, małżeństwo. I każda kolejna randka oznacza, że przy, przybliża się ten cel. Kluczowa jest także rada zaufanych osób. I to nam może być bardzo pomocne. Zamiast tych gierek, to właśnie mieć zaufane osoby, które nam doradzą, w jaki sposób mamy działać. Przysłów dwanaście piętnaście mówi: głupi uważa swą drogę za słuszną, ale rozważny posłucha rady. Przysłów piętnaście dwadzieścia dwa. Brak rady unicestwia zamiary, udają się one, gdzie wielu doradców. Potrzebujemy mądrych doradców, osoby, które troszczą się o nas i chcą dla nas jak najlepiej. Jeśli nie masz takich osób, poszukaj ich, zanim zaczniesz randkować. Bardzo mądra rada, myślę, że bardzo niedoceniana. Ósme kłamstwo. Seks w randkowaniu jest naturalny, pomocny lub wręcz konieczny. Prawda? Jeśli poczekasz, czeka na Ciebie coś lepszego, a jeśli z jakichś powodów nie poczekałeś, jest dla Ciebie dostępne pełne przebaczenie. Pokluda mówi tak. Przekonanie, że seks poza małżeństwem jest okej, jest prawdopodobnie największym kłamstwem, jakie nam się mówi i największym źródłem naszych problemów. Nie tylko w randkowaniu, ale w całym życiu. I myślę, że to jest jedno rzeczywiście z takich największych kłamstw, w jakie, w jakie ludzie wierzą.
I prawda jest taka, że to nie seks jest, nie seks jest problemem, bo to Pan Bóg wymyślił współżycie. Nie tylko stworzył nas fizycznie, żebyśmy pasowali do siebie częściami ciała, ale także dał nam specjalne zakończenia nerwowe, które przynoszą radość w trakcie współżycia. Problemem nie jest seks, ale fakt, że tak daleko odeszliśmy w nim od Bożego planu. Seks to najbardziej intymna czynność, jaką możesz mieć z drugim człowiekiem. Kiedy dwie osoby współżyją, powstaje silne połączenie, między innymi poprzez hormony, które zbliżają dwie osoby. Łączenie się z różnymi osobami jest niszczące. Owocem współżycia mają być także dzieci i te dzieci urodzone w małżeństwie będą się o wiele lepiej rozwijały. I tutaj cytuję konkretne badania. Boże konkretne zasady na seks są tylko po to, aby nam było jak najlepiej i abyśmy uniknęli niepotrzebnego bólu. Dlatego Biblia jasno nazywa współżycie pozamałżeńskie grzechem. Tak samo jest grzech, jak, jak grzechem jest masturbacja i pornografia. Nie seks jest grzechem, tylko pozamałżeński seks jest grzechem. To jest duża różnica, bo czasem my jako wierzący wrzucamy wszystko do jednego worka. Niestety. Co do granic fizyczności na etapie randkowania, zadanie pytania, jak daleko jest za daleko, jest chybione. Bez sensu jest bowiem pytać, jak blisko mogę zbliżyć się do grzechu, nie grzesząc. Raczej powinniśmy uciekać jak najdalej. Święty Paweł mówi, strzeżcie się rozpusty. pierwszy Koryntian sześć, osiemnaście a. W angielskim tłumaczeniu jest wręcz napisane uciekaj. To oznacza aktywne działanie. Jak zastosować to w praktyce? Nie zaczynać iść drogą, która mogłaby doprowadzić do współżycia. Plus jeszcze jeśli chodzi o seksualność, dopasowanie seksualne to kolejny mit. Żadne dwie osoby na początku nie będą dobrze dopasowane, ale potrzebują się nauczyć, jak współpracować razem i bezinteresownie służyć sobie nawzajem. I tutaj takie małe odkrycie, którego y, autor dokonał. W związku z tym, że seks zajmuje jedynie około jeden procent życia, tak, wykrzyknik, najbardziej powinniśmy się skupić na tych pozostałych dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, a reszta za tym pójdzie. Ciekawa myśl. Kłamstwo numer dziewięć. Mieszkanie razem jest najlepszą drogą, by przygotować się do małżeństwa. Bardzo powszechne, bardzo powszechne dzisiaj. Jaka jest Boża prawda? Małżeństwo jest na zawsze, więc bez, bez tego kontekstu wcale nie przygotowujesz się do niego. Jeszcze kilka pokoleń temu pomysł, żeby mieszkać ze sobą przed ślubem, był szokujący. Dziś dla wielu szokujące jest, jeśli ktoś nie zamieszka, nie mieszka ze sobą przed ślubem. Znane do tej pory tradycje jak przenoszenie panny młodej przez próg, czy miesiąc miodowy, który jest wyjątkowym pierwszym czasem razem, przestały mieć znaczenie.
Podobno nawet zaczynają być modne unimoons. O tym nie słyszałam aż do przeczytania w tej książce. Czyli wakacje po ślubie w pojedynkę, bo człowiek się tak zmęczył na tym weselu, że potrzebuje odpocząć, ale sam. Mogłoby się wydawać, że mieszkanie razem przygotuje, przygotuje parę do małżeństwa i dzięki temu powinni mieć mniej problemów w przyszłości. Okazuje się jednak, że jest na odwrót. Statystyki mówią, że w takich małżeństwach są potem częstsze rozwody oraz wiele innych wyzwań. Co więcej, ludzie mieszkając ze sobą przestają mieć motywację, żeby w ogóle wziąć ślub, ani wcale tak dobrze się nie, nie poznać, jeśli nie poświęcą szczególnego czasu na głębokie rozmowy. Często, często też pary pobierają się, bo łatwiej zostać razem niż zerwać. Cytat z książki. Ludzie lądują w małżeństwie nie dlatego, że, że bez względu na wszystko chcą być ze sobą na zawsze, ale ponieważ wybierają ścieżkę najmniejszego oporu. Pasywnie wślizgują się w małżeństwo, zamiast świadomie, aktywnie zdecydować się na odpowiedzialność. Patrząc na szerszy obraz, mieszkanie razem przed ślubem nie działa, bo jest przeciwne Bożemu planowi na małżeństwo. Bóg zamierzył, by małżeństwo było obrazem czegoś większego, miłości Boga do ludzi, o czym mówiłam parę odcinków temu. Pan Jezus, wstępując do nieba, powiedział, że idzie nam przygotować miejsce, a kiedy powróci, będzie wielkie wesele. Od zawsze czas ślubu równał się z czasem zamieszkania razem. I w małżeństwie, i nas kiedyś w niebie. Działając przeciw temu, mijamy się z Bożym pięknym, najlepszym planem dla nas. I żadne argumenty, że już jesteśmy zaręczeni, bardziej opłaca nam się mieszkać razem, czy nie śpimy ze sobą przecież, nie mogą być usprawiedliwieniem. Bardzo, bardzo dobry rozdział w tej książce. Kłamstwo dziesiąte. Złamane serca są nieuniknione w trakcie randkowania. Prawda? W większości przypadków można uniknąć złamanego serca po rozstaniu. Głównym problemem jest to, że randkując w niewłaściwy sposób za bardzo angażujemy się fizycznie i emocjonalnie, więc gdy przychodzi do rozstania, jest to bardzo trudne. A można do tego podejść zupełnie inaczej. I być wdzięcznym za całe doświadczenie i to, czego dzięki temu się nauczyliśmy. Skoro celem randkowania jest małżeństwo, zerwanie powinno nastąpić w tym momencie, gdy tylko uświadomimy sobie, że relacja nie ma przyszłości. Druga strona może nie mieć tej samej perspektywy, więc im dłużej trwamy, nic nie mówiąc, utrudniamy sytuację. Główne powody do rozstania to odkrycie, że ktoś nie podąża za Jezusem tak szczerze i z oddaniem jak my, i to się nie zmienia, w sensie ktoś nie wzrasta w wierze i nie chce.
Inny powód to trwanie w uzależnieniach, inny niekontrolowanie gniewu albo trwanie w nieczystości seksualnej, jak na przykład pornografia. Tu cały czas mówimy o trwaniu. Tu nie chodzi o to, że ktoś gdzieś coś miał jakiś kiedyś problem, tylko chodzi o trwaniu. I mocne zdanie, cytat z książki: śpiąc z kimś przed ślubem, zdradzasz swojego przyszłego współmałżonka. Wielu przed zerwaniem blokuje fakt, że tak wielu zainwestowali w daną relację. Szkoda zainwestowanego czasu i energii. Prawda jest taka, że trwanie w takiej relacji bez przyszłości tylko pomnaża ten stracony czas. Jak zerwać zatem? Po pierwsze, powiedzieć prawdę, jaki jest powód dla drugiej osoby, ważny jest szczery feedback. Po drugie, nie zwalaj winy na drugą osobę, zawsze część odpowiedzialności jest na tobie. Po trzecie, wyraź się jasno, że relacja nie ma przyszłości. I tak dalej, żeby nie było niedomówień. Po czwarte, zakomunikuj kwestię osobiście, a nie przez es em esy czy maile, o ile to jest możliwe. Po piąte, zrób to jak najszybciej. Po szóste, bądź wrażliwy, ale konsekwentny. Po siódme, szukaj pokoju, jeśli zawiniłeś, przeproś i poproś o przebaczenie. Jeśli druga osoba coś zrobiła nie tak, wyraź jej przebaczenie. Pokluda mówi tak. Jeśli randkujesz w odpowiedni sposób, będziesz zawsze dążył do tego, co najlepsze dla drugiej osoby i unikał błędów, które prowadzą do trudnych rozstań. To oznacza unikanie grania na emocjach, zbytniej poufałości fizycznej, a także szczerość i przejrzystość w relacji oraz głęboką troskę o ducha, duszę i ciało tej drugiej osoby. Autor mówi tak, za cel postaw sobie w razie rozstania pozostawienie tej drugiej osoby w jeszcze lepszym stanie niż była, gdy się poznaliście. Jeśli taki masz cel, od początku będziesz podchodził do spotykania się inaczej. Dosłownie działasz tak, aby przyszły mąż, żona tej drugiej osoby mogły ci wyrazić wdzięczność, w jaki sposób byłeś dla niej błogosławieństwem. To rewolucyjne myślenie. Zgadzam się z tym. <clears throat> Nie myślimy tylko o sobie, ale myślimy o ewentualnym przyszłym współmałżonku tej drugiej osoby. Kłamstwo jedenaste, przedostatnie. Decyzja o małżeństwie jest tak trudna, że potrzebujesz pewnego magicznego poczucia, że jesteście sobie pisani. Prawda, nie musisz czekać na zrządzenie losu. Małżeństwo to jest decyzja, to jest świadomy wybór. Tak jak przy każdej innej decyzji potrzebujesz zebrać wszystkie dane za i przeciw. Oczywiście to jest bardzo poważna decyzja, ale nie jest za trudna. Ważne, aby wybrać mądrze, opierając się nie na emocjach, ale na faktach. Jonathan Pokluda mówi tak, najważniejszą rzeczą, jaką powi- powinieneś być pewny, to czy oboje z całego serca podążacie za Chrystusem. Żadne oddane Bogu i szukające Go małżeństwo nie powinno się skończyć rozwodem, bo jest on przeciw Bożemu planowi, że małżeństwo jest przymierzem do końca życia. Czasem może nie być łatwo, ale wtedy liczy się nasza nieustanna decyzja, że zobowiązaliśmy się, by być razem na zawsze. Jeśli ktoś od początku dopuszcza rozwód, nie jest godny naszego zaufania.
Bardzo ważna jest rada bliskich, bliskich na, nam osób. On to mówi po raz kolejny. Przysłów jedenaście czternaście. Z braku rządów naród upada, wybawienie gdzie wielki doradca. Bardzo ważne jest także głębokie przedyskutowanie ważnych tematów, takich jak przekonania, finanse, rodzina, dzieci, cele, oczekiwania, współżycie, konflikty. Przed małżeństwem przegadanie. A gdy już jesteście zaręczeni, najważniejsze jest przygotować się do małżeństwa, a dopiero w drugiej kolejności do ślubu i wesela. I cytuję. Jak długo randkować? Tak długo, aby być pewnym, że będziecie dla siebie dobry, dobry, dobrymi współmałżonkami, ale nie dłużej. A zaręczyny jak długo powinny trwać? Tylko tyle, abyście zdążyli przygotować ślub i wesele oraz aby goście mieli wystarczająco czasu, by zaplanować swój udział. Nie dłużej. Też dobra rada. I ostatnie kłamstwo. Małżeństwo jest bajką. I ostatnia prawda. Małżeństwo nie uchroni cię przed trudnościami, ale może dać przedsmak, czym będzie kiedyś i żyli długo i szczęśliwie. Każdy będzie miał w życiu wyzwania, a gdy wejdziesz w małżeństwo, będziesz niósł także problemy tej drugiej osoby. Podstawą jest nieustanne służenie sobie z poświęceniem, dążenie do jedności i bycie w tym konsekwentnym. Małżeństwo jest obrazem czegoś większego, bezwarunkowej miłości Boga do człowieka. I zakończę cytatem. Bóg zdecydował się nas pokochać bezwarunkowo, idealnie i na zawsze. W podobny sposób jak współmałżonek decyduje się służyć drugiej osobie, dążyć do jedności bez względu na wszystko, tak Bóg trwa przy nas bez względu na nasze błędy. Małżeństwo pomaga nam nieco zrozumieć niebo. Małżeństwo jest ważne, ale nie jest ostateczne. Upewnij się, że znasz tego, któremu będziesz poślubiony na zawsze. Znajdź kogoś, kto też jest poślubiony Jezusowi i spędźcie życie, podążając za Nim razem. Kto czyta po angielsku, zapraszam do przeczytania całej książki Outdated. To jest jedna naprawdę z lepszych książek o relacjach. A kto nie czyta, to mógł mieć, nie czyta po angielsku, mógł mieć przedsmak i tak jak wspominałam, mam ogromną nadzieję, że uda się tą książkę wydać tutaj na rynek polski. Jak patrzycie sobie na te kolejne sześć kłamstw i prawd, które z tych kłamstw też wdarły się do Waszego życia, w które uwierzyliście i nad, nad czym chcecie popracować, dajcie znać w komentarzach, żeby właśnie zakorzeniły się prawdy, Boże prawdy w Was. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję Wam, tym z Was, którzy wspierają mnie na Patronite. Do zobaczenia!
I know he's coming again. I know he's coming again.